Zaśpiewaj z nami, dawaj z nami. Wszyscy byliśmy harcerzami.
Czuwaj. Dzisiaj w naświeczniku harcmistrzyni Aneta Wnorowska. Witam Cię, Aneto, bardzo dziękuję za e, przyjęcie mojego zaproszenia.
Witam.
To już jest e, stały element w nowej formule. Popatrz, tu masz wykreślankę i są tu różne hasła, masz na dole je zapisane.
Mhm.
Są one ustawione pionowo i poziomo, czasami od dołu albo od prawej strony. Znajdź sobie pierwsze, możesz sobie skreślać i będziemy o tym dyskutować, rozmawiać. Okej, masz hasło funkcje.
Tak.
To chciałem Cię zapytać o właśnie Twoją taką przeszłość harcerską. Jakie funkcje y, towarzyszyły Ci przez całą drogę w Z H P?
Z H P, czyli zali-, y, zaczynając od y, mojego przejścia z, z drugiej organizacji do Z H P, y, pełniłam funkcję patrolowej, patrolu wędrowniczego. Od tego zaczęła się w ogóle cała historia mojej drużyny. Potem z tego patrolu powstała drużyna, więc byłam drużynową drużyny wędrowniczej. Potem tak się zadziało, że zostałam członkiem namiestnictwa wędrowniczego, dalej namiestniczką wędrowniczą. A w chwili obecnej jestem członkiem Chorągwianej Komisji Stopni Instruktorskich.
Mhm. A zawsze ciągnęło się do tej metodyki wędrowniczej?
Na samym początku byłam w ogóle zuchmistrzynią. W Z H R-ze prowadziłam gromadę zuchową i wokół zuchów kręciło się całe moje życie. Natomiast w pewnym momencie stwierdziłam, że to nie do końca jest to. O ile dobrze mi się pracowało z gromadą zuchową, o tyle nie czułam własnego rozwoju, dlatego zdecydowałam się na drużynę wędrowniczą i działałam sobie w drużynie wędrowniczej jako szaraczek. A potem stwierdziłam, że fajnie byłoby poprowadzić coś własnego. W związku z tym, że w Z H R-ze była potrzeba, żebym przejęła swoją drużynę, w której działałam, to tam byłam drużynową drużyny wędrowniczej. A jak przeszłam do Z H P, to naturalnie już weszłam w pion wędrowniczy, zresztą drużyna harcerska, przy której działałam i przy której do tej pory działa moja jednostka, potrzebowała drużyny wędrowniczej, więc naturalną potrzebą było założenie wędrowników.
Mhm. No właśnie, powiedziałaś też, że aktualnie jesteś członkiem Komisji Stopni Instruktorskich w Chorągwianej. Powiedz, na czym polega ta praca? Bo większość instruktorów wie, no ale nie wszyscy mieli jeszcze okazję e, otwierać coś w chorągwi, tak? Jakiś stopień. Więc no trochę, trochę jest inne środowisko działania, tak? Szersze.
Tak, na poziomie chorągwianym, wiadomo, otwieramy stopnie podharcmistrza i harcmistrza. Zajmujemy się próbami właśnie na te stopnie. Zdarza nam się otwierać też próby na stopień przewodnika, natomiast są to próby prowadzone w chorągwi i bardzo często osoby, które otwierają stopień przewodnika u nas, to są osoby już dojrzalsze, które być może powinny być już na poziomie podharcmistrza, natomiast wiadomo, że nie można być od razu podharcmistrzem, więc otwierają przewodnika.
Planujecie teraz jakieś zmiany, może w dokumentacji w komisji?
Tak, w chwili obecnej prowadzimy właśnie zmiany w całej dokumentacji, w, przy otwarciu próby, przy zamykaniu próby. Trochę zmieniliśmy wygląd naszych kart, co niedługo chorągiew nasza będzie mogła zobaczyć, bo niedługo zostaną udostępnione na szersze forum.
Mhm.
I mamy nadzieję, że nowe dokumenty będą dla osób, które otwierają i zamykają u nas próby, bardziej czytelniejsze i że nam też będzie się na nich lepiej pracowało.
Dużo macie takich próbantów w ciągu, nie wiem, miesiąca na, na posiedzeniu?
Posiedzenie mamy raz w miesiącu. To różnie się zdarza, czasami są to trzy osoby, czasami jest ich więcej.
Czyli te wyższe stopnie już jest faktycznie różnica, tak mniejsza liczba osób otwiera czy zamyka. W porządku, przejdźmy do następnego hasła. Z H R. Mhm. Przed chwilą wspomniałaś o tym właśnie, że byłaś w innej organizacji. No i to jest ciekawe, bo niewiele znam osób, które było wcześniej w Z H R-ze i bardzo Cię proszę, żebyś opowiedziała o jakichś takich największych różnicach, które zauważasz pomiędzy naszymi organizacjami.
Przede wszystkim pierwszą różnicą, jaką ja zauważyłam, zmieniając organizację, to to, że mogłam swobodnie działać w drużynie koedukacyjnej. Związek Harcerstwa Rzeczpospolitej uznaje zasadę być może słuszną, być może nie, zależy jak kto na to patrzy, że jakby no, lepiej dzieci się rozwijają w obrębie swojej płci, tak? Że lepiej kobieta wychowa kobie- dziewczynkę, a lepiej mężczyzna wychowa chłopca. Z mojej perspektywy ja prowadziłam drużynę koedukacyjną w Z H R-ze, ponieważ była taka potrzeba, żeby gromada zuchowa w Wasilkowej była koedukacyjna i dobrze mi się pracowało z chłopcami. I tak samo tutaj nie wyobrażam sobie mojej drużyny <laughs> wędrowniczej bez chłopaków. Dużo lepiej się pracuje, więc koedukacja to taka największa chyba różnica. Na pewno jest różnica przy otwieraniu i zamykaniu stopni instruktorskich. Dużo więcej się wymaga w Z H R-ze. W momencie, kiedy przyszłam weryfikować swój stopień do Związku Harcerstwa Polskiego, zostało mi trzy razy zadane pytanie, czy weryfikuję stopień podharcmistrza, bo na takim poziomie była zrobiona próba w Z H R-ze.
Mhm.
To takie chyba najważniejsza różnica.
Mhm. Też hierarchia jest trochę inna, prawda? Bo no, u nas jest komendant hufca tutaj na cały Białystok, a komendantem hufcowym, komendantką, tak?
Tak.
W Z H R-ze to jest na jaki teren? Na, na...
To zależy, jakie jest środowisko. Jeżeli patrząc na środowisko białostockie, w związku z tym, że białostocki Z H R jest bardzo malutki, to tak, rzeczywiście tutaj komendant, komendantka hufcowa, u nich to się nazywa hufca, jako hufcowa. Hufcowa jest na terenie nie tylko Białegostoku, ale też Wasilkowa i okolicznych miejscowości. To tak samo trochę jak u nas, tak? Bo my też mamy okoliczne drużyny. I tak samo jest właśnie w Z H R.
Mhm. Ale proporcjonalnie podejrzewam, że Z H R jest dużo mniejszą organizacją u nas na terenie, prawda? Niż Z H P.
Zdecydowanie. Zdecydowanie ja tak w zasadzie przeszłam z najmniejszego środowiska w Z H R do największego środowiska w Z H P, tak, bo nasz hufiec jest największy w Polsce.
Mhm. A skąd taka potrzeba przejścia?
Wewnętrzna ich, trochę wewnętrzna potrzeba, trochę stwierdzenie na pewnym etapie swojego życia, że chyba do Z H R-u nie pasuje. Że lepiej jest mi z ludźmi ze Związku Harcerstwa Polskiego, wyznajemy podobne wartości i gdzieś bardziej kroczymy tą samą drogą niż ja z Z H R-em.
Znałaś wcześniej, tak? Osoby z, ze Związku Harcerstwa Polskiego?
W ciemno bym nie szła do organizacji po czternastu latach działania w tamtej.
Jasne. No ale nadal pozostałaś harcerką, tak?
Tak.
Więc to jest ważne.
I to akurat zawdzięczam Z H R-owi, bo to oni, oni wbudowali we mnie pewien system wartości i miłość do, do harcerstwa.
Dzięki. Przejdźmy do kolejnego hasła.
Mhm.
Mamy pracę. Powiedz, aktualnie pracujesz w przedszkolu.
W przedszkolu i to jest to bardzo nietypowe przedszkole, ponieważ przedszkole jest prowadzone metodą harcerską.
Opowiedz o nim.
Jest to przedszkole niepubliczne Dzielne Zuchy, mieszczące się w Białymstoku. Przedszkole założone przez jedną z naszych instruktorek, zresztą tobie bardzo dobrze znaną ze szczepu, przez druhnę Sylwię Wesołowską. Przedszkole, tak jak mówię, nietypowe, ponieważ głównie skupiające dzieci z zaburzeniami, z niepełnosprawnościami. Praca, której w ogóle nie chciałam się nigdy podejmować. Bardzo mocno uciekałam od dzieci niepełnosprawnych i dzieci z zaburzeniami, bo wewnętrznie bałam się, że sobie nie poradzę.
Hmm?
A wyszła taka potrzeba po urlopie macierzyńskim, ja nie mogłam wrócić do poprzedniej pracy. Sylwia potrzebowała wychowawcy, więc dała mi szansę, powiedziała, żebym spróbowała i tak zostałam.
I żałujesz decyzji, czy nie żałujesz?
Absolutnie nie, nie zamieniłabym tej pracy na żadną inną.
To wiem, o czym mówisz, bo też mam okazję tam kilka godzin w tygodniu przepracować. Bardzo mi się tam podoba. A powiedz wcześniej, czym się zajmowałaś? Bo też miałaś ciekawą pracę, prawda?
Wcześniej, zanim urodziłam swojego syna, pracowałam w przedszkolu leśnym. Bardzo przyjemna praca, nietypowa, bo nietypowa idea, dlatego że dzieci osiemdziesiąt procent czasu spędzają na podwórku, niezależnie od pogody. Więc czy słońce, czy deszcz, czy śnieg, to my byliśmy na podwórku z dziećmi praktycznie całymi dniami. Super idea i rzeczywiście daje dzieciom ogromne morze możliwości, ale też i odporność, bo w momencie, kiedy ja pracowałam w Puszczyku, to praktycznie nie chorowałam, a tutaj to wiadomo jak w budynkowym przedszkolu.
Jasne. Um, chyba niewiele jest w Białymstoku, tak? Takich przedszkoli, które oferują taką ofertę e, spędzenia dużego czasu e, na zewnątrz.
Puszczyk był pierwszą taką placówką. Od Puszczyka trochę wywiązało, trochę powstało innych placówek, natomiast żadne przedszkole będące w Białym, mieszczące się w Białymstoku nie jest przedszkolem leśnym, tylko i wyłącznie Puszczyk.
Mhm. A pamiętasz, kiedy w twojej głowie urodziła się pomysł, urodził się pomysł na pedagogikę?
Z pedagogiką to trochę było tak, że ja nie chciałam w ogóle być nauczycielem, nie chciałam uczyć dzieci. Natomiast bardzo, bardzo wzorowałam się na mojej siostrze ciotecznej, która jest psychologiem, pedagogiem z wykształcenia. Też kiedyś była harcerką, tylko to już trochę odległe dzieje. I pod wpływem trochę siostry stwierdziłam, że może jednak pedagogika albo psychologia. Chciałam bardziej na psychologię, na psychologię się nie dostałam, więc została pedagogika.
Mhm.
Ale z perspektywy czasu to była dobra decyzja i dobrze, że się tak zadziało.
Mhm. A jakbyś miała się zastanowić nad może kilkoma harcerskimi aspektami, które ułatwiają ci teraz pracę w przedszkolu z dziećmi.
Umiejętność współpracy w zespole, konsekwencja, stopniowanie trudności, które tak uczy, którego tak uczymy w Z H P, oddziaływanie pośrednie, pośrednie, bezpośrednie.
Mhm. Mhm.
No i nauka przez działanie, głównie nauka przez praktykę, tak? To, że my nie uczymy dzieci rzeczy teoretycznych, tylko pokazujemy im to wszystko w praktyce.
To prawda i tak jak właśnie to przedszkole, tak jak powiedziałaś, jest prowadzone taką metodą harcerską typowo, no to ja tak samo staram się prowadzić swoją klasę i faktycznie te aspekty harcerskie można łatwo przekuć na grunt szkolny czy przedszkolny.
Tak jest.
Dobra, przejdźmy do następnego hasła. Tumult. Tak. Czy od razu znalazłaś się W tym środowisku, ponieważ jak przechodziłaś z Z H R-u do Z H P, jeszcze to nie był szczep, prawda?
To jeszcze nie był szczep, natomiast to była drużyna harcerska, od której tak w zasadzie wszystko się zaczęło.
Hermoder.
trzydziesta czwarta Białostocka Drużyna Harcerska Hermoder. I od Hermodera tak naprawdę wszystko się zaczęło, więc od samego początku jestem w tym środowisku.
Mhm. A jak tam trafiłaś?
To
To twoje osiedle, czy, czy jakoś tak znałaś kogoś?
znałam, znałam osoby z Hermodera, ze względu też na to, że mój obecny mąż był drużynowym tej drużyny, więc siłą rzeczy jak potrzebował opiekuna na wyjazd, to ja jeździłam razem z nimi. No i przy którymś zimowisku było tak, że od zimowiska zostałam członkiem drużyny.
Rozumiem. Mm, w którym roku powstał Tumult? Bo stosunkowo niedawno, prawda?
dwa tysiące szesnasty rok.
szesnasty, cztery lata.
Tak.
Byłaś tego współzałożycielem, prawda? Bo komendantem nie byłaś szczepu, prawda?
Tak. Od samego początku komendantką jest w chwili obecnej Mariola Roxana Krajewska.
Roxana.
Ja byłam zastępcą komendanta szczepu do spraw pracy z kadrą.
Mhm.
Od, w momencie powołania, od momentu powołania jednostki przez dwa lata. No i teraz kadra się trochę wymieniła, komenda się zmieniła, komendantka w chwili obecnej jest jeszcze ta sama. Natomiast ja działam, na, działam przy szczepie, jestem w Radzie Szczepu i prowadzę krąg instruktorski.
Ale szczep się rozwija, prawda? Ma bardzo dużo jednostek aktualnie.
Tak. Tak.
A zaczynaliście od ilu jednostek, jak powstawał szczep? Od tego minimum, czy, czy od razu mieliście trochę więcej?
W momencie, kiedy powołaliśmy, powołaliśmy szczep, mieliśmy jedną gromadę zuchową, dwie drużyny harcerskie i jedną drużynę wędrowniczą. Tak, chyba tak.
Mhm. Teraz jest już chyba blisko.
Doszła jeszcze jedna gromada zuchowa, była drużyna starszoharcerska w Turośni, natomiast niestety tak się zadziało, że musieliśmy ją rozwiązać.
Mhm. No ale faktycznie szczep nadal trwa, tak? Bo nie, nie wszystkie szczepy, które się zakładają, e, dalej funkcjonują, a wasz jak najbardziej się rozwija, więc to jest e, takie krzepiące. Przejdźmy do następnego hasła.
Hmm. Ciężko znaleźć. O, to jest.
Mhm. Mhm. To hasło pandemia to też stały element już chyba będzie takich spotkań, ponieważ cały czas towarzyszy nam w rzeczywistości zarówno harcerskiej, zawodowej, ale i też prywatnej. Chciałbym Cię zapytać o Twoje odczucia związane z tym, co się aktualnie dzieje w kraju, z, z koronawirusem i, i z tym, jak się to przenosi na właśnie pole harcerskie czy, czy zawodowe.
Jeżeli chodzi o pole harcerskie i zawodowe, to wydaje mi się, że jakby musi, musimy pamiętać o tym, że wirus istnieje, tak? I dobrze byłoby dbać o własne zdrowie i bezpieczeństwo, natomiast nie dajmy się zwariować. Były, mieliśmy pozamykane placówki. Dla naszej, dla naszych dzieci było to, był to ogromny cios, ponieważ nie miał terapii. Zresztą sam wiesz, jako jeden z terapeutów. Wydaje mi się, że dobrze się zadziało, że te placówki się otworzyły. Trzeba pilnować bezpieczeństwa, trzeba pilnować odpo- oczywiście odpowiednich odległości, maseczek. Natomiast nie zamykać się w czterech ścianach domu, bo to człowiek może sfiksować.
Jasne. A w harcerstwie jakieś takie główne minusy, które zauważyłaś przez, przez tę naszą pandemię, jak byliśmy zamknięci i czy teraz to już wróciło do normy? Coś, co tak mocno wpłynęło?
Wydaje mi się, że niektórym jednostkom ciężko jest wrócić do normalnego działania. W momencie, kiedy organizacja musiała zawiesić swoją aktywność i przenieść się na działanie zdalne, część jednostek rzeczywiście stanęła na wysokości zadania i próbowała organizować konkursy, zbiórki zdalne. Natomiast w niektórych jednostkach zbiórki się nie odbywały. I teraz jak mają wrócić na poziom normalnego działania? Myślę, że tym drużynom, które działały i robiły coś ze sobą w, tym, w trakcie, w trakcie zdalnego działania, na pewno będzie prościej wrócić.
A jak K S I radziło sobie podczas tego trudnego czasu?
A K S I nauczyło się prowadzić posiedzenia zdalne. Nie brałyśmy chyba tego pod uwagę, bo wolimy się spotykać z osobami na żywo i ja też uważam, że jest to lepsza forma, natomiast w dobie koronawirusa musieliśmy trochę dostosować się do obecnej sytuacji i część posiedzeń było zdalnych, tak? Dopóki nie mogliśmy otworzyć się na, na posiedzenia w chorągwi.
Ale teraz już wróciliście.
Tak, wracamy, wracamy na posiedzenia, jesteśmy z tego niezmiernie zadowolone, ponieważ wolimy spotkać się z osobą w twarz w twarz.
Jasne. Mam jeszcze jedno hasło, które nie jest tutaj w wykreślance. Hmm. Nie chcę go nazywać w jakikolwiek sposób, ale chcę cię po prostu zapytać, ponieważ już wspominałaś o swoim mężu harcerzu. Hmm. Jak to jest prowadzić takie właśnie życie prywatne, ale tak mocno po- powiązane z harcerstwem, gdzie ty jesteś harcerką, harcmistrzynią, Adam również harcmistrzem. Macie dużo różnych obowiązków, też harcerskich. Jak to godzić? Jest łatwiej, czy jest właśnie trudniej? Jak ta druga osoba też, e, też ma bardzo dużo takich różnych obowiązków z tym związanych? Czy je jakoś łączycie?
Myślę, że to jest kwestia jakby indywidualna, tak? W naszym przypadku, w związku z tym, że Adam jest zapalonym harcerzem i ja jestem zapaloną harcerką, mam wspólne zainteresowanie. Ja rozumiem jego i on rozumie mnie, na pewno jest nam łatwiej. Nasze dziecko też siłą rzeczy powoli zaczyna być harcerzem, na razie malutkim, ale myślę, że łatwiej jest instruktorom, jeżeli druga, druga strona też jest, też działa w harcerstwie.
Mam yy, doświadczenie w tym, że miałam chłopaka, który nie był instruktorem, nie był harcerzem i ciężko mu było zrozumieć to, co ja robię. A jak zaszliśmy się z Adamem, to jakby to wszystko było takie bardzo naturalne.
No tak, no bardzo dużo jest takich związków, prawda? Harcerz, harcerka. Ale no nie wszyscy są jeszcze po ślubie. Aczkolwiek coraz więcej takich par obserwujemy. No dobrze, to bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie jeszcze raz.
Ja też się cieszę, dziękuję ślicznie.
Czuwaj.
Cześć!